Fabryka Hengst w Rawiczu została oficjalnie otwarta. W uroczystości wzięli udział między innymi szefowie firmy oraz władze samorządowe.
Oznacza to równocześnie, że zarówno dzisiaj potrzebujemy.
Nie zabrakło gratulacji i symbolicznych podarków. No i oczywiście przecięcia wstęgi.
Oficjalne otwarcie.
W przerwie wystąpił zespół Wisielochy oraz kapela dudziarska. Ostatnią częścią uroczystości było zwiedzanie fabryki.
Es ist ein äh, großer Moment für uns, äh, diese Eröffnung dieses tollen Werkes hier in Rawicz, und das ist der Beginn einer, einer großen Zukunft, die wir hier haben werden.
Wspaniały moment, otwarcie tego zakładu w Rawiczu, no i mamy nadzieję, że przyniesie nam to wspaniałą przyszłość.
Rawicz äh, wird für uns einer der größten Filterstandorte in der Welt werden und äh, dazu bauen wir diesen Standort aus.
Rawicz będzie największą, największym zakładem firmy Hengst na świecie i dlatego też chcemy rozbudowywać dalej ten zakład.
Heute fangen wir erstmal an, ja, und äh, wir werden wachsen.
W tej chwili dopiero ruszamy, startujemy tutaj, ale jako firma też bardzo prężnie się rozwijamy i dlatego myślę, że już za kilka lat to miejsce, ten zakład będzie co najmniej dwa razy taki duży jak w tej chwili.
Wir wachsen als Firma sehr stark, deshalb brauchen wir den Standort Rawicz und äh, ähm, ja, ich denke, in, in einigen Jahren werden wir doppelt so, so viel machen, wie wir, wie wir jetzt im nächsten Jahr machen werden.
No, mamy jakby w tej chwili zamknięty pewien etap naszej, nie ukrywam, ciężkiej pracy, której nie było dotąd widać, jeśli chodzi o pracę moją i osób, które były odpowiedzialne za pozyskiwanie, czy są nadal odpowiedzialne za pozyska- pozyskiwanie inwestorów. Zawsze taki moment jest pewnym takim wieńczącym, żeśmy dotknęli go po raz pierwszy i chcę, żeby to nie było po raz ostatni. No wiemy, że Hengst ma jakieś tam dalsze plany rozwojowe, one nie są na dzisiaj jeszcze sprecyzowane dokładnie, ale to jest jakby pierwszy etap budowy fabryki. Jest inwestor, jest satysfakcja. Oczywiście to nie jest tak, no, zwolnienie się skończy, podatki będą musiały płynąć, to, to jest oczywiste. A poza tym są miejsca pracy i to jest jakby no, drugi bardzo ważny element. Mimo tego, że ileś osób przeszło z Gostynia, ale to nie jest sto procent kadry, no a już pozostała nie przejdzie znikąd, tylko będzie zatrudniana przy kolejnych etapach rozbudowy, więc to jest jakby rzecz, która, której nie da się w żaden sposób jakby zbagatelizować.